Przygotowaliśmy trochę książek, które proponujemy na wakacje. Jak mówił Umberto Eco, kto czyta, żyje podwójnie, więc chyba warto czytać. Zaczniemy od najmłodszych. Mam tutaj Jaś i Pusia w podróży. To jest o tyle fajna książka, że można czytać to z rodzicami, ponieważ jak widać w tej książce mamy tutaj sporo obrazków i można razem z dziećmi, które nie potrafią jeszcze czytać, wspólnie czytać sobie książeczkę. Poza tym sporo można się dowiedzieć, jak powinniśmy się zachować w podróży. Tu mamy małą, pracowitą kopareczkę, też dla najmłodszych, książka z twardymi okładkami, nie zniszczy się za szybko. Mamy tutaj bardzo dużo ilustracji, mały tekst, też warto z dzieckiem sobie to poczytać. Tu uczymy się liczyć razem z autami. Zamiast na innych rzeczach możemy sobie liczyć samochodziki i na pewno dziecku będzie łatwiej uczyć się liczb. Tu mamy Poranek na wsi. Kto nie lubi takich świetnych książek? Mamy tutaj też duży tekst i bardzo ciekawe ilustracje. Lisek, chytrusek, zwierzę ponure, chętnie by ukradł malutką kurę, ale ucieka szybko myk, myk, bo wszystkie zwierzęta podniosły krzyk. Bardzo fajna książka, też w grubej okładce. No i kto nie lubi bajek o zabawkach? Zabawki jak dzieci psocą, figlują, ale świetnie razem z dziećmi się bawią. Mamy tutaj piękne ilustracje. Można również czytać razem z dzieckiem, a wiemy o tym, jak ważne jest czytanie. Tutaj mamy książkę Nim przyjdą słonie. Co to jest takiego? Okazuje się, że mały Max dowiaduje się, że będzie miał brata albo siostrę i musi podzielić pokój. I to jest straszne. Zabiera bułkę, jabłko, zabawki do plecaka i wyrusza w drogę. Mama go nie chce. Ale co się wydarzyło, to trudno powiedzieć, czy to było rzeczywiście, czy to był sen. Bardzo fajna książka i ucząca. Tutaj Franek i Zielony Stworek, Joanny Krzyżanek. Świetne książki, takie edukacyjne. Mamy tutaj piękne ilustracje, dużo ilustracji, mało tekstu, ale taki tekst, który uczy. Więc to jest książka bardzo fajna. Zajęcza chatka, bajki o zwierzakach. Kto nie lubi bajek o zwierzakach? Mamy tą książeczkę tak fajnie wydaną, że możemy ją nieść sobie z biblioteki, tak jakbyśmy mieli torebkę. Mamy jeszcze tutaj książeczkę o dinozaurach. Też dużo dzieci w dalszym ciągu lubi dinozaury. Tutaj mamy kapitana Shreka i morski potwór. Udajemy się w przestworza morskie i co się okazuje? Trafiamy na potwora morskiego. Ale czy on nam zniszczy okręt? Trudno powiedzieć, jest straszne, ale tak naprawdę on się chce bawić.
Tu mamy jeszcze inne książeczki. Poznaję ciekawe zawody. Strażak. I z tej książki możemy się dowiedzieć, jak straż pożarna pomaga nam, społeczeństwu, jak to kiedyś było, jaki był sprzęt, prawda, jakie wyposażenie ma straż, w jaki sposób można ugasić ogień i gdzie straż interweniuje i na drogach, i w jaki sposób możemy powiadomić straż, co jest bardzo ważne, bo wiemy o tym, że dzieci bardzo często ratują nawet dorosłym życie. Tutaj mamy wielką księgę zagadek. Ponad 150 zgadywanek, rymowanek dla przedszkolaków. Też świetna książka. Następnie historyjki i opowiastki. No ta to już jest taka cięższa, to musi mama pomóc dźwigać albo tato. I mamy tutaj bardzo fajne opowiastki, świetne ilustracje, czytania sporo, ale dzieci, które już nauczyły się czytać, mogą czytać same, ponieważ literki są dosyć duże. No i oczywiście dla dziewczynek mamy Barbie, całą kolorową i mieniącą się, i Wojciecha Widłaka, Pan Kuleczka. I tutaj też zwierzątka, wszystkie, które towarzyszą Panu Kuleczce, zachowują się tak jak dzieci i jest tutaj szereg różnych przygód. Tu mamy opowieści z krainy Nudzimisiów, które dziecko się nigdy w życiu nie nudziło. Zawsze są takie sytuacje, kiedy się nudzimy, ale tutaj możemy przeczytać, co zrobić, żeby się nie nudzić. Fajna jest opowieść z krainy Nudzimisiów. I tutaj mamy Hanię Humorek. Okazuje się, że ona ma zawsze paskudny humorek, a jeszcze na dodatek wakacje się kończą, trzeba iść do szkoły. Ale jak w szkole są świetne zajęcia, to i humorek się poprawia. Tu mamy świetne książeczki, które osobiście też bardzo lubię, dzieci je bardzo lubią. To jest taka seria Mgiełka porzucona kotka o zwierzętach, Magiczny kotek, Zosia i jej zoo, Psotny słonik. I to są książki, które uczą dzieci zachować się w stosunku do zwierząt, jak ze zwierzętami postępować, żeby nie robić im krzywdy.